Jak szybko i prawidłowo zamontować podłogę w swoim domu? Dla ułatwienia w każdej paczce znajdziesz instrukcję montażu. Niezbędnym elementem do prawidłowego montażu jest stosowanie odpowiedniego podkładu pod panele. W przypadku montażu na wylewkach stosujemy folię paralizacyjną, którą montujemy pod podkładem lub podkład trzy w jednym, który już zawiera to rozwiązanie w sobie. Pamiętaj, by zwrócić uwagę na to, w jakim stanie jest Twoje podłoże, na którym zamontujesz podłogę. Musi być równe, stabilne oraz oczywiście suche. Montaż zaczynamy od użycia deski roboczej, która umożliwi nam montaż pierwszych rzędów tak, aby były one idealnie równe. Przykładamy ją do krawędzi ściany, a następnie zaczynamy montować właściwy rząd. Montując panele, sprawdź, aby po długiej krawędzi panel podłogowy zawsze idealnie połączył się z poprzednim rzędem. Kolejnym momentem montażu i użycia zamka Megalock to łączenie na krótkim boku. Zobacz, jak łatwo zapina się panel podłogowy na krótkim połączeniu. Aby połączenie na krótkim boku było stabilne, pamiętaj, aby montować panele podłogowe z odpowiednim przesunięciem. Nie może być ono mniejsze niż trzydzieści procent długości całej deski. Zobacz, jak łatwo montujemy kolejne panele podłogowe, idąc rząd za rzędem. Zwróć uwagę, dochodzimy do ściany i musimy dociąć panel podłogowy po jego długości. Obserwuj, a w kolejnej części pokażę Ci, jak prawidłowo dociąć panel podłogowy.